Witam szanownych prezesów. Wszyscy oczywiście dążymy do sukcesu w świecie finansów. Ponoć najtrudniejszym krokiem na drodze do bogactwa jest zarobienie pierwszego miliona. Dzisiaj pokażę wam kilka filmików, które mogą pomóc osiągnąć ten kamień milowy. Gotowi? No to zaczynamy. To bardzo dobrze, gdy edukacja finansowa zaczyna się już w domu, a jeszcze lepiej, gdy skupia się na praktyce, a nie tylko na teorii, jak tutaj. Słuchajcie, dzieci, chcę się upewnić, że będziecie bogaci, gdy dorośniecie.
Alright kids, I want to make sure you're rich when you grow up. Here's $100, but you can't spend it.
Dostaniecie po 100 dolarów, ale nie możecie ich wydać.
Figure out a way to make it grow.
Wymyślcie najlepszy sposób, aby je pomnożyć.
Okay, Daddy, what are you going to do with your money, Timmy?
Okej, tato. Timmy, co zrobisz ze swoimi pieniędzmi?
I'm just going to keep it in the bank. That way it'll stay safe and I'll never lose it.
Będę je trzymał w banku. W ten sposób będą bezpieczne i nigdy ich nie stracę.
What about you? I'm going to invest it.
A ty? Zainwestuję je.
I'm not exactly sure where I'm going to invest, but I think it's going to make more money in the long run.
Jeszcze nie wiem gdzie, ale sądzę, że na dłuższą metę przyniesie to większy zysk. Jak wam idzie, dzieciaki?
How's everything going, kids? I still have my $100 in the bank.
Nadal mam swoje 100 dolarów w banku plus 2 dolary odsetek.
They even give me $2 as interest.
A co u ciebie, Billy?
What about you, Billy?
Zainwestowałem na giełdzie, ale te akcje poleciały w dół i straciłem pieniądze.
I invested in some stocks, but the stock market went down and I actually lost money.
Ha, mówiłem ci, że moja metoda jest lepsza.
Ha! Told you my way was better.
Od teraz będę tylko oszczędzać.
I'm just going to keep saving from now on.
Nie zniechęcaj się, Billy.
Don't be discouraged. If you had a bad year, then keep investing wisely and I'm sure you're going to do great in the long run.
Miałeś co prawda zły rok, ale jeśli będziesz mądrze inwestować, jestem pewien, że się odbijesz. Jak wam idzie zarządzanie finansami, dzieciaki?
So how are you kids doing with your finances?
Odkąd zacząłem pracować, odkładam 10% swojej wypłaty.
I've been saving 10% of my paycheck ever since I started working and now have almost $200,000.
Uzbierałem prawie 200 tysięcy dolarów. Ja odkładam tę samą kwotę i natychmiast ją inwestuję.
I've been saving the same amount, but I've been investing instead.
Na moim koncie jest teraz ponad 473 tysiące dolarów.
My account now has over $473,000. How do you have so much?
Jakim cudem tak dużo?
I thought you were losing money with investing.
Przecież podobno traciłeś na inwestycjach.
Some years are down, but most years are up, and it averages out to about 8% a year.
Bywają gorsze okresy, ale większość jest na plus. Średnio wychodzi około 8% zysku rocznie.
And if I were to keep doing this for another 8 years, I'll have over $1 million, whereas you're only going to have $280,000.
Za kolejne 8 lat powinienem mieć ponad milion dolarów, a ty będziesz miał tylko 280 tysięcy dolarów. Serio?
Aw, man.
Wow, wytrwałość i przezorność jednak przynoszą rezultaty. Ale szczerze mówiąc, gdyby mój tata chomik dał mi 100 dolarów od razu, wydałbym wszystko na ser. Mnóstwo ludzi uznaje się za finansowych ekspertów, ale często nie tak łatwo to zweryfikować. Posłuchajmy zatem tych, którzy udowodnili swoją wiedzę w praktyce. Warren Buffett dał swojej żonie bardzo proste wskazówki na wypadek swojej śmierci.
Warren Buffett's instructions to his wife when he passes could not be simpler. He basically says, take 90% of the money, put it in the S&P 500, take 10%, put it in cash or bonds.
90% majątku powinno zainwestować w S&P 500, a pozostałe 10% włożyć w gotówkę lub obligacje.
And I don't know how I could improve on what Warren Buffett says.
Szczerze mówiąc, nie mam tu nic do dodania. Buffett poleca inwestować w S&P 500 i uważam, że to doskonała standardowa rada.
So if he says the S&P 500 is the place to go, I think that's great standard advice.
Co za strategia? Nie jestem pewien, czy odważyłbym się zainwestować większość swoich oszczędności w jedną rzecz, ale trudno się kłócić z Buffettem. A wy byście zaryzykowali? Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach. Sukces finansowy często wiązany jest z dobrymi nawykami i dyscypliną, ale czy rzeczywiście tak jest? Przyjrzyjmy się temu bliżej. Zbiłem fortunę bez czytania książek, bez ścielenia łóżka, bez pisania dziennika, bez dwugodzinnej porannej rutyny, bez rezygnacji z alkoholu czy Netflixa, bez czekania z małżeństwem i bez dźwigni finansowej.
I built wealth without reading a book a week, without making my bed, without journaling, without a 2-hour morning routine, without giving up alcohol, without giving up Netflix, without waiting to marry, and without leverage.
W budowaniu majątku liczy się tylko i wyłącznie jedna rzecz.
Because the only thing you actually have to do is find something people want, sell it to them for more than it cost you many times.
Znaleźć coś, czego ludzie chcą i sprzedać im to za więcej niż ciebie kosztowało. I tak do skutku. Już prościej się chyba nie da. Częściowo się zgadzam. Grubość portfela niekoniecznie zależy od tego, ile okrążeń przebiegłeś na kołowrotku, ale to są rzeczy, które można łatwo ze sobą połączyć, prawda?
Wydaje się całkiem oczywiste, że zarabianie w ubiegłym stuleciu wyglądało inaczej niż teraz. W takim razie, co trzeba zrobić, aby osiągnąć sukces finansowy w obecnych czasach? Jak zostać milionerem w 2024 roku?
What's to become a millionaire in 2024?
Trzy podstawowe rzeczy, które przyniosą ci kokosy.
Three things about money, and trust me, you will make a ton of money. I make a lot of money.
Coś o tym wiem, bo sam zarabiam niezłą kasę.
Number one, the people in the business of money make money.
Po pierwsze, pieniądze najłatwiej zarabia się blisko pieniędzy, czyli w sektorze finansowym.
Don't ever forget that. Anytime wealth is transferred from one hand to the other, somebody is in the middle that is helping to transfer the wealth.
Gdy duże kwoty przechodzą z rąk do rąk, ktoś zwykle pośredniczy w przenoszeniu bogactwa. Taki pośrednik również staje się bogaty.
Whoever that person is also becomes wealthy. Number two, you need to own a business.
Po drugie, musisz posiadać swój własny biznes.
I don't care what anybody says, because there are 24 hours in a day.
Doba ma 24 godziny, tak? 8 godzin śpisz, 8 godzin pracujesz.
8 hours you're sleeping, 8 hours you're working.
To ile ci zostaje?
How much hours you have left?
Nie ma znaczenia, jak bardzo jesteś pracowity, na zwyczajnym etaciku szybko nie zarobisz miliona.
It doesn't matter how hardworking you are, you're never going to make a million just on a job.
I po trzecie, najtrudniej jest zacząć.
The third thing, it is harder to go from 0 to $100,000.
O wiele trudniej jest przejść od 0 do 100 tysięcy niż od 100 tysięcy do miliona.
I just want you to know that. Than to go from 100 to a million. The moment you make six figures, you're going to have to multiply yourself by yourself because you alone can't do it.
Ale z drugiej strony po wbiciu tych 6 cyfr też nie ma lekko. Trzeba się dwoić i troić, samemu nie da rady. Dlatego trzeba się nauczyć delegować, a to odbija się na przychodach.
You have to learn how to delegate, and that will blow your money.
Skończyłeś studia?
Did you go to college?
Jasne. I to był błąd.
Yes, I did. If I'm to do it again, I won't go to college.
Gdybym mógł cofnąć czas, nie szedłbym na uniwerek.
You go to school, they teach you all this stuff, but they are all theories and books.
To tylko książki i teorie, które w praktyce kompletnie na nic ci się nie przydadzą.
You go on the street, it means nothing. The guy on the street will run circles around you and eat your lunch.
Byle cwaniak z ulicy zedrze z ciebie skórę. Zgadzam się, że teoria i praktyka często nie mają ze sobą wiele wspólnego. Ciekawe, jak zostać takim pośrednikiem w przekazywaniu bogactwa. Jak wiecie, to dajcie mi cynk. I to tyle na dziś. Mam nadzieję, że ten odcinek okazał się dla was przydatny i że nie przegapicie kolejnych. Pamiętajcie, chomiki to siła. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Do zobaczenia!